Witajcie. W tym filmiku zajmę się grillowaniem. W tym oto kominku zdobionym ze śniegu. No i mamy zimę. W takiej chyba najbardziej, że tak powiem, zimowej wersji. Ponieważ w poprzednich latach wcale nie spadło zbyt dużo śniegu. Było go, go jak na lekarstwo. No a w tym roku przysypało naprawdę porządnie. No i sobie pomyślałem, skoro tyle śniegu spadło, to zrobię sobie piecyk ze śniegu. Tak jak y, dwa czy tam trzy lata temu. No i znowu spróbuję upiec w nim kiełbaski. Przy okazji sobie wymrażam cydr. Ten ma około piętnaście procent. No a tutaj myślę, że postawimy sobie ten nasz piecyk ze śniegu. Robimy coś takiego. Będziemy sobie dookoła tej rury tutaj obkładali śnieżne kostki i środek wypełniali śniegiem. I tak coraz wyżej, wyżej, wyżej. Rura to będzie taka matryca, wokół której będzie po prostu to budowane. No i w momencie, kiedy kominek osiągnie wystarczająco dużą wysokość, no to po prostu wyjmę rurę, pozostawiając po prostu pustą przestrzeń wewnątrz i to będzie nasz komin. Podamy sobie komin troszeczkę o, bardziej z tyłu. O, piecyk ze śniegu powoli nam powstaje. Zdecydowałem się podzielić bloki na mniejsze, ponieważ tamte za duże szybko się zwalały. No i piecyk, raczej komin piecyka powoli nam powstaje. O, kominek naszego piecyka jest już wymurowany. E, ma on jakieś, nie wiem, dwa dwadzieścia wysokości, tak mniej więcej. No jest dosyć wysoki. No teraz najwyższy czas wyjąć tą rurę. W środku będzie pusto. I to będzie po prostu wnętrze naszego komina.
Porządnie przymarzła. Rura nam przymarzła w dolnej części. Możemy mieć teraz problem z jej wyjęciem. Musimy chyba wydrążyć najpierw dziurę, dostać się do rury, a potem ją podważyć, bo wydaje się, że rura przymarzła nam w dolnej części. Wczoraj było dosyć łatwo ją wyjąć, kiedy próbowałem. No teraz jest z tym problem. No, zacznijmy więc od zrobienia dziury wlotowej. No niestety nie mogę zlokalizować dokładnie naszej rury, dlatego spróbuję od góry przebić czop ze śniegu za pomocą tego oto drąga. O, teraz wszystko widać. No i rura wyjęta. No teraz tylko ten drąg wyciągniemy, poszerzymy i będzie piecyk gotowy. Proszę bardzo. Kominek ze śniegu w wersji zimowej. All inclusive. Co ciekawe, strumień powietrza jest bardzo gorący, jak w normalnym kominie. Jest ciekawe.
Prawie nic nie dymi. No i nawet nie widać, żeby kapało. Chociaż tutaj miejscami może. A tak generalnie to cały śnieg trzyma się po prostu w jednej masie. Temperatura jest już odpowiednio wysoka i możemy już sobie upiec nasze kiełbaski. Mam tylko nadzieję, że nasze kiełbaski się za bardzo nie spieką, bo temperatura tutaj jest naprawdę wysoka. Ups. Czuję zapach tego bukowego dymu. No, kiełbaska będzie tak świetnie uwędzona. No, kiełbacha upieczona. Pomyślałem sobie, że można by w sumie chlebek przypiec. Lubię tosty. Jest taka okazja. Ja sobie zaraz wsypię trochę węgla drzewnego. To będzie takie porządne grillowanie. Okej. Niech to nam się troszeczkę teraz rozpali. No to co? Pora na tosty. No, przypiekają się dosyć szybko. Szybciej niż myślałem.
Chlebek nam się przypieka zdecydowanie szybciej niż się tego spodziewałem. O rany, już tu kurczę. Ach, bardzo ciepły. Gdybym wiedział, że to mi tak dobrze pójdzie, to bym chyba więcej chlebka po prostu kupił i sobie zrobił na cały tydzień tostów. Czuć tą bardzo, bardzo wysoką temperaturę. Nie mogę tutaj utrzymać ręki. Gdybym wiedział, że to faktycznie tak szybko pójdzie, to bym tego chleba po prostu więcej kupił. Wow. Proszę bardzo. Tosty cieplutkie. Trzy minuty. No powiem w skrócie. Rewelacja. Robimy tak. Smarujemy upieczoną połówkę. Druga niedopieczona. I wraca na ruszt. Serek fajnie się topi, tak. Się tworzy taki płynny aż. Widać, jak ta woda szybko z tego chleba paruje. Też podłoże jest dosyć wilgotne. Właśnie od topniejącego śniegu po bokach. No to będę miał dzisiaj niezłą kolację. No, nasz kominek jeszcze się trzyma po tych czterdziestu tam paru minutach palenia. Tutaj zrobiły się jakieś dziury, ale całość jeszcze się trzyma. Jak to wygląda w środku? O, proszę bardzo. Komin cały czas jest. Tutaj zrobiła nam się całkiem spora kałuża takiego błota utworzonego z popiołu i wody. A oto jak to wygląda z góry. Tak czuć wyraźnie tutaj zapach dymu, który tutaj się unosi nad tym kominem. No i całość się, jak widać, cały czas jeszcze trzyma.
O, tu też się taka dziurka zrobiła. I takie miejscami takie przeżółknięcia od dymu. Eksperyment zakończony sukcesem, kiełbaski upieczone. No ale teraz można sobie zadać, zadać pytanie, no jak przez czterdzieści minut udało mi się w ogóle utrzymać w środku ogień, piecyk się nie rozpadł, woda nie kapała na te moje kiełbaski i, i chlebek. Jak to w ogóle możliwe? Pokażę Wam taki prosty eksperyment. To jest piłeczka ping-pongowa, czyli tworzywo sztuczne. To jest gąbka, no i również tworzywo sztuczne. Co odróżnia te dwa przedmioty? Przede wszystkim dużo, dużo większa porowatość gąbki. Jeżeli tak sobie wlejemy wodę na gąbkę, się okazuje, że wchłania ona bardzo duże ilości wody. Bardzo dużo jest w stanie pochłonąć do pewnego momentu. A tutaj mamy stałą postać wody, czyli lód, oraz drugą stałą postać wody, czyli śnieg. Co odróżnia te dwie bryłki? Przede wszystkim ta bryłka jest zbita, nie jest porowata, jest gładka. Jeżeli sobie wylewamy na nią wodę, woda po prostu po niej spływa. Co innego śnieg. Śnieg jest bardzo taką porowatą postacią wody, w której występuje bardzo duża ilość powietrza. No i podobnie jak gąbka, silnie będzie nam pochłaniał wodę. Zwróćcie uwagę, ile wody udało mi się wchłonąć. Jeszcze nam tutaj nic nie skapuje. Tyle wody po prostu jest w stanie pochłonąć taka mała bryłka śniegu. No, jak widzieliście gąbkę, gąbka dosyć szybko zaczęła skapywać. Okazuje, że śnieg pochłonął jeszcze więcej wody niż tutaj gąbka. No i dzięki temu nasz piecyk po prostu zbudowany ze śniegu cały czas mniej więcej trzymał formę, nic tam nie skapywało, ponieważ woda po prostu, która nam się nadtapiała na powierzchni po prostu tego komina, została dosyć szybko wchłonięta przez ścianki piecyka.
I nic tam nam nie skapywało na kiełbaski. To tyle, jeżeli chodzi o pieczenie kiełbasek w piecyku zrobionym ze śniegu. No i do zobaczenia wkrótce w kolejnym filmiku.